Siema, tu ja Trynsiel, jestem ze swoim podwładnym Patrykiem. Siema. No, nieważne. Dzisiaj spróbujemy zrobić jakiś challenge, bynajmniej ten. Jak, jak to gówno działa?
O!
Nieważne. Spróbujemy pobić rekord punktów.
Nie!
Tak. I Patryk postara się pobić swój, ja swój.
Nie!
I jeżeli dobijemy sto łap w górę, pokażę wam swoje stanowisko. Więc, znaczy sto subów, łap w górę i tak wam się nie uda, haha. Dobra, start.
And I can't wait so we can break apart the.
I tak, i tak słuchajcie, zginę.
Rekord.
Bersa tak dwa robimy.
Ja chcę powiedzieć tylko swój rekord.
Czekaj, zapomniałem jak to robię. Jak się zamykało drzwi, zapomniałem.
A W I D.
Dobra.
Please deposit five.
Co to miało być?
Mam pobić swój rekord?
Beach boy, dawaj.
Pobiję swój rekord.
Dawaj Springtrapa, dawaj Springtrapa. Dać ci łatwy skład?
Nie.
Dawaj łatwy skład sobie. Weź,
No i tym mogę pobić swój rekord.
weź sobie Springtrapa, on jest łatwy.
No, no co trzeba zrobić?
Jak będzie jego ryj węć, to wtedy zamykasz drzwi, to jest łatwe. A im tylko maski zakładasz. Jak przyjdą, to maski, będzie buczenie tam wtedy. No.
Tysiąc...
Co ty na to? Dawaj. Teraz Patryk gra jakby co w ogóle. Gra Patryka. Ja, ja jestem obserwatorem, gram mam podgłoszoną na maksa, jest git.
Czekaj.
Rybić. Po tym, jak on pobije swój rekord, to ja biję swój rekord, słuchajcie, a zanim mówię, dlatego nie lubię tego Oldmana. Jaki miałeś w ogóle rekord, Patryk?
Mm, trzysta.
No, to pobijesz o siedemset, jak ci się to uda zrobić. Teraz inwentarz. A jak jemu się uda pobić swój rekord, słuchajcie, a spróbuję swój pobić, co wy na to? A mam na to taktykę. Co prawda gównianą, ale trochę taktykę zrobię.
A, i w komentarzu piszcie, jak się używa Deadcoina. Przypnę, przypnę wam serduszko. No, komentuj coś. Nie ma za bardzo do komentowania. O, przyszedł Bonnie, proszę. Roztrzęsiony Bobas.
Kurna, a, a gdzie się pojawi Springtrap? W tym tutaj będzie.
Tak. Tyle ty go dałeś?
No.
Przy kamerach systemu czy tam nie ma. Będę. Przyszedł! Przyszedł!
Ale idiotą jestem, nie?
Dobra, ja teraz. Ja próbuję. Dobra.
Pobij swój rekord.
Dam wam prosty skład na... Na kilka K. Na kilka kafli. I tak nie zrobię pięćdziesiąt na dwadzieścia, bynajmniej na tą chwilę. Mój rekord to jest dwa tysiące pięćset dziesięć, więc tak, po pierwsze, tych debili dajemy sobie ało. Tego chłopa, tego dziada, tego dziada. Eee, teraz tak, next. Eee, damy sobie e, żabusie, hipa, hipacza, więcej ich nie. Zrąbanego debila, to gówno. Mamy dwa tysiące. Chomika, Scrapę, baby. To i tak już jest rekord, ale ja wiecie, ja muszę pobić lepszy rekord. Nie, żeby... Do trzech tysięcy, dobra? Trzy tysiące, co na to, Patryk?
O.
Na swoje największe koszmary biorę, żeby dla was to wziąć. Biorę największe koszmary, a wy zostawiacie w tym momencie łapkę w górę.
No.
Super, będzie się działo.
No.
Trzeba ich ograć na słuch. Mut. Jak się Didi nie pojawi, to jest szansa, że to wygram. Nie ma ich, okej. Mut.
C. Kurna.
Dobra, no. Zapomniałem, czym się to robi.
Z latarka. Potrzebny byłby klawisz na nogę, żebym mógł świecić tą latarką.
Ej!
To by było dobre, co nie?
Yar, what can I do for ya?
Wiesz co chcę? sześćdziesiąt. Ty, nie ma Nightmare'a. To ja go dodałem w ogóle?
Tak. Obu dodałeś.
Fredbeara też? Tego Nightmare?
Tak.
Dziwne, tylko ten do mnie przychodzi. I ta raciczka.
Nie.
<laughs> Drugajem, ty, bije rekord, słuchajcie widzowie, bije rekord. Najgorzej jakbym teraz zrobił tą rzecz. O Jezus Maria, zapomniałem dakta postawić.
Move over, Freddy Fazbear. Happy Frog is the new star of the show.
Zapomniałem dakta postawić.
Co to jest? Co to tak?
Jeszcze Phone Guy do mnie dzwoni.
Co tak?
Już ci mówię. Tym razem od razu tak to stawiam. Patrz. Poszli. Dobra, teraz wiem, że są. To mnie obawia. Tym dupnę ją prądem. I dobra. Dobra. Tu się za dużo rzeczy dzieje.
Lub.
A jak to przejdę, to zmienisz zdanie. Jak to przejdę, zmienisz zdanie. Dobra, na słuch trzeba ich ograć.
Pierwsza minuta dopiero minęła.
Nawet nie minęła minuta.
No, no i co? No i dałeś się wbić?
<laughs> Nie wiem. Dobra, wygram to. Teraz dakta postawiłem, to mi nic krzywdy nie zrobią.
Krzywdy.
Ta żaba, jak się zlękłem tej żaby. Pamiętam pierwszy odcinek.
Down here. Hello. I wanted to ask you something.
Co to gówno robi pod moim stołem?
It's something really important. Excuse me.
Dupa! Ile? Wiesz, co się zorientowałem?
Hmm?
Że te dupy do mnie przychodzą, jak włączam kamery tylko. Nie ma, nie ma. Wygram to.
A na serio?
I tak, to jest prosty skład na trzy K.
Co się stanie, jeśli w ogóle nie będziesz w niego?
Nie chcę wiedzieć.
Yar.
Jak nie będę używał traka, to jak mi Didi przywołać może taki inny animatronik.
Jaki
Po tej grze ci wytłumaczę. Może mi przywołać Jacko Chicken. Tego bym nie chciał.
Co robi Jack
Oj, złe gówno robi. <laughs>
Jak, jaką możesz wygonić?
Chłodem. O Chryste Panie, ile tam ich było, widziałeś to? Ja biję swój rekord, widzicie.
Noob.
Ja biję swój rekord. Trzy kafle!
Noob.
Głównie to lubię z Patrykiem nagrać odcinek tego, bo on ma takie śmieszne teksty dziwne.
Noob.
Jezu, chłopie. A wiecie w ogóle, jak weźmiecie Balloon Boya, to ten pyknie wam się jeden szajs. Dobra, czwarta. Jest cool, co nie? No gdzie jest ten cholerny Foxy? Potrzebuję go papugi pociągnąć za ogon. Dobra, mamy to. Piąta. trzydzieści sekund. trzydzieści sekund.
Yar, what can I do for ya?
sześćdziesiąt. Zrobię.
No dobra, zobaczymy.
dwadzieścia sekund. Mhm. Dobra, mamy to, widzowie. Tak.
Wenty.
Mam wyrąbane. Trzy kafle! Poszło, you did it! Nie! Dwa, siedem. Jak teraz będzie ta piosenka, to to pierdzielę i robię to cięciem. Pierdzielę to.
Boże.
A jak będzie jeszcze ta sama, to już w ogóle...
Przetłumacz im to znowu, przetłumacz im. O nie, to jakaś inna chyba.
Robię cięcie, robię kontrolę, A, D, D.